Zajmiemy się teraz iloczynem wektorowym <clears throat> n-1 wektorów w przestrzeni Rn. Po pierwsze trzeba przypomnieć sobie, jaka jest definicja, najbardziej elegancka definicja iloczynu wektorowego, jaką znam. To jest następująca. Mamy n-1 wektorów w przestrzeni Rn i mówimy, że W chcemy znaleźć taki wektor W w Rn jest iloczynem wektorowym wektorów V1, Vn mniej 1, jeśli to jest dla wszystkich U w Rn zachodzi iloczyn skalarny U z tym wektorem W, który chcemy, żeby był iloczyn wektorowym, powinien być równy wyznacznikowi macierzy powstałej przez wstawienie w kolumny kolejnych wektorów U, V1, V2, aż do Vn mniej 1. <clears throat> To jest definicja iloczynu wektorowego. Definicja iloczynu wektorowego. To jest taki wektor, że jego iloczyny wektorowe jest skalarne z innym, dowolnym innym wektorem są wyznaczone przez wyznacznik. <clears throat> Po pierwsze, no ta definicja nie mówi nic o istnieniu, tylko podaje pewną własność, kluczową własność iloczynu wektorowego, nie mówi nic, w jaki sposób go skonstruować. No więc po pierwsze zobaczmy, że rzeczywiście, jeżeli istnieje coś takiego, co ma taką własność, to jest tylko jedno. Jednoznaczność. Jednoznaczność dowodzimy w ten sposób. No dobra. Jeśli W1, W2 są takie, że ich iloczyn skalarny są takie same dla wszystkich U, <clears throat> to jeśli to, wtedy może tak, oraz W1 nie jest równe W2, to W1 minus W2 U równa się 0 dla każdego U. No tak, ale no, to już widać, że to przeczy dodatniej określoności iloczynu skalarnego, no ale możemy jeszcze dokończyć i Ponieważ to ma zachodzić dla wszystkich U, to z tego wynika, że w szczególności dla U, które jest równe W1 minus W2, to się równa 0, no ale widać, że dodatnia określoność iloczynu skalarnego implikuje, że wtedy W1 minus W2 jest 0. No, właściwie to, no i sprzeczność, tak? Okay. Czyli wiemy, że to jest jednoznaczne. Jednoznaczne. Ta definicja, jeżeli w ogóle coś takiego istnieje, co ma tą własność, to jest tylko jeden taki wektor. Ok. No to teraz konstrukcja. Konstrukcja jest następująca. No, trzeba sobie przypomnieć rozwinięcie Laplace'a. Przypomnieć sobie rozwinięcie Laplace'a i wtedy kładziemy w bazie standardowej. W bazie standardowej kładziemy no W to będzie W1, Wn, tak? To są współrzędne wektora w Rn. No i teraz WI to ma być minus 1 do i plus 1 wyznacznik. No tutaj napiszę MI, gdzie MI to macierz, to wyznacznik macierzy, no minor, tak? Macierzy powstałej przez wykreślenie tego wiersza. Powstałej z V1, Vn1 przez wykreślenie i tego wiersza. Ok, no to jest konstrukcja. Teraz dlaczego to ma tą własność? No, to jest konstrukcja. To ma tą własność dlatego, że mamy rozwinięcie Laplace'a. Rozwinięcie Laplace'a wyznacznika daje własność. Daje. Nazwijmy tą własność gwiazdka. Własność gwiazdka, tak? No dobra, rozwinięcie Laplace'a daje własność gwiazdka. Czyli wiemy już, że ta definicja rzeczywiście definiuje coś, co istnieje, bo mamy konstrukcję i wiemy, że to jest jednoznacznie wyznaczone. Dobra. Co wiemy o tym? Co to w ogóle jest? Teraz jak to interpretować geometrycznie? Dobra.
Interpretacja geometryczna. No to musimy sobie przypomnieć, jaka jest interpretacja geometryczna w ogóle wyznacznika. No więc przypomnienie jest takie, że przypomnienie, wyznacznik U V1 Vn mniej 1 to moduł z tego niech będzie, to pole, czy objętość n wymiarowa objętość takiego równoległościanu rozpiętego na wektorach, na tych wektorach. Tak? To jest takie przypomnienie. Więc wiedząc to, możemy teraz zobaczyć, jeżeli, no więc, okej. Jeśli U jest prostopadłe do przestrzeni rozpiętej do V1, Vn mniej 1, tak? I długość U jest 1, to ten wyznacznik U, V1, Vn mniej 1, to jest moduł, to objętość to n-1 wymiarowa objętość równoległościanu na wektorach V1, Vn mniej 1, tak? No bo jak on jest prostopadły, no to jest kwestia trochę umowy, co to jest równoległościan, co to jest objętość, no ale tak to wygląda. No i teraz zobaczmy, że z własności wyznacznika jeśli U siedzi w przestrzeni rozpiętej przez V1, Vn mniej 1, to co? To <clears throat> wyznacznik takiej macierzy jest 0, tak? Dobra. Ja nie powiedziałem, dobra, to teraz zatem Jeżeli mamy wektor, jeżeli pomnożę sobie skalarnie ten przez iloczyn wektorowy, ja nie wprowadziłem tej notacji wcześniej, ale generalnie to jest iloczyn wektorowy tych wektorów, to coś, co skonstruowaliśmy przedtem, no to to ma być ten wyznacznik, to się równa tyle, no to to jest 0. Aha, czyli z tego wynika, stąd wektor, iloczyn wektorowy n-1 wektorów jest prostopadły do przestrzeni rozpiętej przez te wektory, tak? No, jest to. Czyli wiemy już, że to jest, że ten wektor, iloczyn wektorowy to jest pewien wektor prostopadły do wektorów v1, vn1. Jaka jest jego długość? No, <laughs> łatwo, to właściwie tutaj już było obliczone, no bo jak mamy, jesteśmy w przestrzeni Rn, a tu jest n-1 wektorów, jest tylko jeden kierunek prostopadły do tych wektorów, tak? To jest wymiaru n mniej 1, więc jest tylko jeden kierunek prostopadły. No to stąd wynika, że długość tego wektora to jest właśnie to. To jest n-1 wymiarowa objętość równoległościanu. To jest tyle. Czyli długość tego wektora jest równa, no bo to jest iloczyn skalarny U V1 Vn1, tak? I to się równa dokładnie tyle, gdzie dla U prostopadłego do Vn1 właściwie, tak? Jak ja wezmę sobie dowolny wektor, jest tylko jeden kierunek prostopadły do tej przestrzeni, więc jak ja wezmę sobie dowolny wektor w tej przestrzeni no i unormuję go, no to długość tego wektora to jest jego iloczyn skalarny z kierunkiem, tak? No bo my wiemy, że tutaj jest powiedzmy V1, V2, niech będzie. No i tutaj jest kierunek prostopadły, tak? Ja biorę sobie wektor, no to ten wektor V1 razy V2 jest gdzieś, wystaje z tego. Ja teraz sobie biorę U, który ma długość 1, no to jak przemnożę skalarnie przez V1, V2 przez ten wektor U, no to dostanę po prostu jego długość. No a z tego wiemy, z tego co tu było napisane, wiemy, że to jest po prostu n-1 wymiarowa objętość równoległościanu na wektorach V1, Vn mniej 1. No dobra, to już wiemy, mamy interpretację geometryczną, wiemy, co to jest iloczyn wektorowy. To jest taki wektor, który jest prostopadły do wybranych wektorów i jego długość jest równa n-1 wymiarowej objętości równoległościanu rozpiętego na tych wektorach, które bierzemy.
Pytanie jest jeszcze o zwrot, w którą stronę, bo mamy dwie do wyboru zwroty, no więc ten zwrot jest jednoznacznie wyznaczony przez ten warunek, że wyznacznik ma być. Tutaj to jest istotne, że U siedzi na pierwszym, wsadzamy U na pierwszą kolumnę, no i ten wyznacznik ma być dawać iloczyn skalarny, to daje też zwrot tego wektora. Co jest, wchodzimy też w pojęcie orientacji przestrzeni tutaj, ale może nie chcę za dużo rozwodzić się nad pojęciem orientacji, więc zostawmy to. <clears throat> Przechodzimy teraz do wyznacznika Grama. Mamy teraz inny setup. Zapominamy o wektorach V1, Vn na chwilę i zajmijmy się macierzą A, w której kolumnach wstawiamy pewne wektory A1 do AK. To jest macierz, która ma K kolumn i N wierszy. Wszystkie te wektory są w Rn. Dobra. I teraz co to jest macierz Grama? Grama. No, nazwijmy ją powiedzmy G od A1 AK. No to to jest ta macierz A transponowane, przemnożone przez macierz A. Świetnie. Teraz zobaczmy, jakie ona ma własności. Może nie wszystkie, tylko te, które nam są potrzebne. <clears throat> Po pierwsze, w bazach standardowych, jak wszystko zapiszemy, w bazach standardowych ta macierz G, no jak się jej przypatrzymy, co to jest? Aha, no to jest K na K, tak? To jest kwadratowa macierz. To co to za macierz? No, po prostu bierzemy transpozycję razy A, więc tutaj będziemy mieli iloczyny skalarne wektorów AI za J po IJ od 1 do K. No tak, wpisujemy po prostu iloczyny skalarne. No to stąd wynika, że jeżeli pierwszy wektor powiedzmy jest prostopadły do wszystkich pozostałych, tak, A2 do AK, to wtedy ta macierz Grama na tych wektorach, ona wygląda tak. Tutaj mamy, no jest prostopadły. Iloczyny skalarne, jak jest prostopadłe, znaczy iloczyny skalarne są zerowe. Czyli tutaj w pierwszym wierszu, pierwszej kolumnie mamy długość, kwadrat długości tego wektora, a tutaj, no może za daleko trochę, tutaj mamy zera, no bo on jest prostopadły do tych wektorów, tak? Ona jest symetryczna. Widać, że ta macierz jest symetryczna i to transponujemy, będziemy to samo, a tutaj są iloczyny skalarne pozostałych wektorów, czyli to jest macierz Grama A2 AK. No to stąd możemy wywnioskować taką rzecz, że G, że wyznacznik, przepraszam, wyznacznik tego interesu G A1 AK. No, wyznacznik takiej macierzy łatwo obliczyć. Można to A1, ponieważ tu są same zera, a tutaj jest jakieś coś, no to coś wychodzi przed wyznacznik i razy wyznacznik tego, co jest tutaj. Czyli wyznacznik G A2 AK. No to jak mamy jakiś wektor prostopadły, to możemy jego długość w kwadracie wyciągnąć przed wyznacznik Grama. To jest jedna własność. No i powiedzmy 1, a 2 jest takie, jeżeli k jest równe n, to wyznacznik, tak? Wyznacznik tej macierzy jest równy wyznacznikowi, no tutaj jest n, tak? A k jest równe n, więc tutaj mamy macierz kwadratową. Możemy po prostu obliczyć jej zwykły wyznacznik. No, wyznacznik macierzy transponowanej jest taki sam jak wyznacznik macierzy, więc wyznacznik Grama to jest kwadrat wyznacznika. Dobra, no i teraz jesteśmy już mamy wszystkie własności, które są nam potrzebne, żeby udowodnić ten własny związek między długością wektora iloczynu wektorowego a wyznacznikiem Grama. No to kładziemy U to będzie iloczyn wektorowy pewnych wektorów v1, vn mniej 1 unormowany, czyli podzielony przez jego długość. No tak, żeby miał długość 1. No wtedy oczywiście długość U jest 1, tak? I U jest oczywiście prostopadły do wszystkich tych wektorów vn mniej 1. To już wiemy. <clears throat> No to teraz będziemy korzystać z tych własności, które tutaj były i z tych własności iloczynu wektorowego, o których mówiłem wcześniej. Dobra, no to patrzymy na długość wektora iloczynu wektorowego. To jest pewien wektor. Jego długość możemy, ponieważ no, U jest prostopadły, no to już mówiłem o tym, mamy tylko jeden kierunek prostopadły do tych wektorów. Możemy napisać, że to jest iloczyn skalarny z tym wektorem U. Nawet jeżeli popatrzymy na definicję U, no to widać, że to po prostu się równa kwadrat. Jak chcemy, będziemy wszystko robić w kwadracie. Kwadrat długości jest równy tyle. No, wpiszemy jak w podstawie U ten napis, no to łatwo zobaczyć, że to właśnie tyle wychodzi. No to z definicji iloczynu wektorowego mam wyznacznik, tak? Tu jest mniej 1, rzecz jasna. Ok. Do kwadratu. Dobra, teraz tak, korzystamy z tej własności. K jest równe n tutaj, mamy n wektorów. Wyznacznik, kwadrat wyznacznika to jest przecież to samo, co wyznacznik Grama. Dobra, mogę to moduł opuścić, bo tu jest kwadrat wszędzie, więc właściwie mogę to wszędzie moduły opuścić. Wyznacznika Grama No dobra, no ale widzimy, że tutaj mieliśmy tą własność. Jeżeli mamy pierwszy wektor, tak jak tutaj, jest prostopadły do tych wektorów pozostałych. Może tak. U jest prostopadły. Pierwszy wektor jest prostopadły, no to mamy tą własność. Pierwszy wektor prostopadły do pozostałych. I wtedy możemy długość tego wektora wystawić przed wyznacznik Grama. No ale długość tego wektora jest równa 1, bo był unormowany, więc to jest wyznacznik Grama V1 Vn mniej 1. No i to jest to, co chcieliśmy udowodnić.